Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna na Instagramie i na YouTubie Pani od Tarota. Cieszę się bardzo, że spotykamy się na prognozie lipcowej. Dziękuję Wam też za wszystkie suby, lajki, komentarze i wiadomości prywatne. Prognozę lipcową tradycyjnie będziemy robić dwoma taliami. Pierwszą sprawdzimy ogólną energetykę, czyli takie zdarzenia i energie, które mogą Wam pracować gdzieś w tle w danym miesiącu. Natomiast drugą talią sprawdzimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania. Pamiętajcie proszę, że jest to prognoza ogólna, dopasowana do Waszego znaku słonecznego, więc weźcie z niej to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie resztę. Natomiast jeżeli woła Was prognoza indywidualna, bądź macie pytania do moich kart, to zapraszam do kontaktu indywidualnego przez moją stronę internetową. Namiar jest w opisie. Tymczasem zapraszam już na prognozę poszczególne znaki zodiaku. Dobrze, kochani, to spójrzmy na karty dla naszych astrologicznych wag na lipiec. Dobrze, kochani, to spójrzmy na tą ogólną energetykę na lipiec dla naszych astrologicznych wag. As monet, ósemka kielichów, dwójka mieczy, ósemka buław. Pamiętajcie proszę, że nawet najlepszy rozkład tarota nie zmieni waszego życia, ale z jego pomocą wy możecie. Tutaj w tej energetyce ogólnej na wag dla lipiec jest taki scenariusz, jakby wagi chciały pewne przedsięwzięcia rozpoczynać, natomiast jest tutaj trochę taki element czy to wahania, czy pewnego falstartu i dezorientacji. I mam takie poczucie, że być może nie będziecie w stanie tak zupełnie z tymi przedsięwzięciami na początku miesiąca wystartować. Będziecie sobie potrzebowali jeszcze pewne kwestie przemyśleć, rozpracować i być może też dostaniecie jakieś informacje na temat tych planowanych projektów i przedsięwzięć pod koniec miesiąca. I patrząc na te karty pojedynczo, na początku lipca mamy Asa monet, który właśnie może wnosić, że wagi będą chciały coś rozpoczynać, nadawać czemuś materialną formę, materializować coś, powoływać do życia.
I kochani, to mogą być różne rzeczy. Być może ktoś będzie zaczynał własny ogródek, zaczynający się od tego pierwszego ziarenka. Być może ktoś będzie chciał otwierać działalność, startować z Instagramem, szukać nowej pracy. Tu mogą być różne, przeróżne manifestacje, natomiast to jest coś nowego, coś, z czym chcielibyście tutaj, kochani, startować. I przy tych, przy tym asie i przy innych asach ważne jest to, że as to jest początek, to jest to pierwsze ziarenko, natomiast żeby coś z niego wyrosło, trzeba dać temu czas i trzeba je wytrwale zasilać swoją energią. Ponadto może być tak, że wagi będą się właśnie jakoś szczególnie chciały zajmować roślinkami i ogrodnictwem na początku lipca oraz dla części osób możliwe jest to, że dostaniecie tutaj coś miłego, jakąś niespodziankę, jakiś prezent. I w drugim tygodniu tak jakby wagi jednak oceniały ten swój projekt, to swoje przedsięwzięcie w jakiś taki czy to krytyczny sposób, czy jakby im trochę motywacja spadła. No w każdym razie tu dosłownie jest powiedziane, że stawiacie pierwszy krok, ale zaraz macie ochotę zawrócić. Albo być może też coś przy tych przedsięwzięciach nie będzie dochodziło do skutku. I Wy też, kochani, możecie być w związku z tym zdezorientowani. Po drugie, w ogóle ten drugi tydzień lipca to może być taki czas, gdzie właśnie różne rzeczy, różne sprawy nie będą dochodziły do skutku. To jest taka bardziej energia rozwiązująca niż zawiązująca, ale też Wy sami, kochani, możecie dochodzić do wniosku, że pewne rzeczy, pewne schematy, pewne myśli, działania Wam już nie służą i możecie chcieć tutaj od czegoś odchodzić. Być może też dla części osób ta karta będzie pokazywała, że ktoś bliski będzie wyjeżdżał, że ktoś się tutaj w jakiś sposób będzie od Was oddalał. Być może relacyjnie, gdyby ten układ kart miał wnosić właśnie, że jesteście na progu jakiejś relacji, wydaje się, że z obu stron jest chęć inwestowania w nią, to tutaj coś może poprzeszkadzać, może być mniej tego kontaktu i też, kochani, możecie być zdezorientowani. Natomiast ta ósemka kielichów to jest taki dobry punkt, żeby właśnie różne przedsięwzięcia oceniać pod kątem tego, na ile one nam długofalowo służą. I w trzecim tygodniu mamy dwójkę mieczy, która może wnosić jakąś dezorientację. I tutaj, droga Wago, to jest taka karta, w której my na takim głębszym poziomie już wiemy pewne rzeczy. Jesteśmy świadomi, czy to czerwonych flag w relacji, czy tego, co powinniśmy zrobić, nawet jeżeli nie do końca nam się to podoba, ale z różnych powodów jeszcze nie chcemy w cudzysłowie przejrzeć na oczy. Tutaj brak decyzji też jest decyzją. Mam poczucie, że ten trzeci tydzień może Wagom mijać w pewnej dezorientacji, w takim impasie I takim braku czy to gotowości, czy umiejętności podjęcia decyzji, czy wyboru. Natomiast kochani, pamiętajcie, wszystkie decyzje są w Was. Jeżeli tylko dacie im przestrzeń, to one się pojawią, wyjdą na wierzch. Natomiast gdybyście koniecznie tutaj potrzebowali jakieś decyzje podjąć, a stoicie w rozkroku, warto negocjować i być może kupić sobie jeszcze trochę czasu. Natomiast no, możliwa jest tutaj taka ogólna dezorientacja, być może też właśnie przy czy to przy tych projektach, czy też przy jakichś sprawach zawodowych. Ta środkowa część miesiąca to może być taki czas, że właśnie decyzje są trochę wstrzymane i nie zapadają. I ta energia znacznie się zmienia właśnie już pod koniec lipca. Tutaj wszystkie te wiadomości, które jakby były jakoś zawieszone, napływają. Blokada maszyny losującej została zwolniona i do Was mogą wracać ludzie, znajomi, przełożeni, kontrahenci, współpracownicy, dzieci, partnerzy z różnymi, z różnymi informacjami. Tutaj naprawdę może się dużo dziać pod takim kątem komunikacyjnym. Być może wagi też będą musiały pobiec na pocztę, odebrać jakiś list. I ogólnie ta końcówka miesiąca to też jest dobry czas po pierwsze na manifestowanie, a po drugie na mówienie głośno o, to, o tym, czego, kochani, potrzebujecie, o czym marzycie, bo w tej ósemce buław wszechświat w szczególności tutaj słucha i może odpowiedzieć na Wasze prośby. Ponadto dla mnie to jest też taka karta wielogłosu, więc tutaj, kiedy już będziecie dostawać te wiadomości, to może się okazać, że różne osoby mają różne poglądy na daną sprawę. Tu może być po prostu pod koniec miesiąca dużo bodźców i może się ogólnie dużo dla Was dziać. Tak te karty wyglądają. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to ja tutaj nie mam zdefiniowanych partnerów czy partnerek. Zaraz zobaczymy jeszcze w rozkładzie na relacje. Natomiast jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to mam takie poczucie, że na początku miesiąca coś się tutaj może pojawiać. Być może nawet jakaś oferta umowna, natomiast Wy możecie tutaj mieć jakieś wahanie w stosunku do tego, jakąś dezorientację i pod koniec miesiąca mogą tutaj spływać do Was jakieś dodatkowe informacje, które pozwolą Wam podjąć tą decyzję albo upewnić się w tym, że na przykład nie skorzystaliście z tej oferty. Tak to wygląda i spójrzmy na relacje. Trójka kielichów, paź mieczy, piątka mieczy. Patrząc na te relacje dla wag na lipiec, ogólna historia może dotyczyć tego, że tutaj jakieś imprezy, Coś, co miało być lekkie, łatwe i przyjemne, mogą dawać przyczynek czy to do plotek, czy do jakichś intensywniejszych wymian, w wyniku których wagi pod koniec miesiąca mogą mieć takie poczucie, kurczę, inaczej to w mojej głowie miało wyglądać, czuję się tutaj trochę oszukany, oszukana. Natomiast pamiętajcie, że macie wpływ na te energetyki, możecie je zmieniać poprzez zmiany swoich schematów działań. I na początku miesiąca jest właśnie bardzo dobry czas na relacje, na wychodzenie z domu, na nawiązywanie nowych znajomości. To jest taki czas na hulanki i swawole. Tu może być przyjemnie, warto celebrować te znajomości, które macie, warto flirtować, warto wychodzić z domu, więc jeżeli macie zaproszenia, to z nich, kochani, korzystajcie, natomiast być może z głową, bo też te imprezy mogą dawać podłoże plotkom. Tutaj ta energia plotki jest dosyć wyraźnie podkreślona, plotki albo być może jakiejś słownej gównoburzy. Pamiętajcie, że Wy też nie musicie w takie energie wchodzić. Jeżeli ktoś próbuje kogoś w stosunku do Was obgadywać, możecie po prostu nie wchodzić w tą wymianę. Możecie chronić siebie, swoją energię i to już samo to będzie właśnie zmianą schematów działań. Ponadto w tej środkowej części miesiąca mogą mieć miejsce właśnie jakieś intensywne wymiany, być może właśnie z taką osobą też trochę młodszą od Was. To może być mężczyzna w okolicach dwudziestki, być może też taka osoba poznana na tych imprezach okolicznościowych, w okolicach dwudziestki bądź w Waszym wieku, ale po prostu to może być osoba jakoś taka niedojrzała. I gdybyście, kochani, chcieli się tutaj w tą energię plotki angażować, to mam wrażenie, że ona się może odbić rykoszetem i Wy możecie też mieć takie poczucie właśnie jakoś oszukania pod koniec miesiąca, bo na przykład też zostaniecie obgadani. I w ogóle w tej końcówce miesiąca warto też uważać na te informacje, które do Was trafiają. I gdybyście na podstawie tych informacji, właśnie takich podawanych z ręki do ręki, jakiejś poczty pantoflowej, mieli podejmować jakieś istotne decyzje, to upewnijcie się, że faktycznie to, co zostało Wam przekazane, tak wygląda w rzeczywistości. Bo może być tak, że właśnie na podstawie tych zasłyszanych informacji Wy podejmiecie jakąś decyzję, która nie będzie dla Was korzystna i też się tutaj poczujecie wpuszczeni w maliny, więc róbcie research. A jednocześnie pod koniec miesiąca warto też uważać na mm, takie historie na zasadzie w mojej głowie to lepiej wyglądało. Być może po prostu też przeinwestujecie w jakichś relacjach, czyli podejmiecie bardzo duży wysiłek, a druga strona nie odpłaci tym samym i to też może właśnie takie poczucie oszukania generować.
I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj, kochani, jest taka historia, że właśnie na jakichś imprezach okolicznościowych, na jakichś wyjściach, na przyjęcie, na imprezkę, do klubu możecie kogoś poznać i początkowo właśnie wymiana informacji z tą osobą będzie intensywna, natomiast całościowo potem mogą się odsłonić takie rzeczy, które sprawią, że Wy jednak tutaj będziecie mieli i miały takie poczucie, że w mojej głowie to inaczej wyglądało, że jednak nie na to się umawialiśmy. No przykładowo ta osoba będzie już miała rodzinę, albo po dwóch tygodniach znajomości okaże się, że jednak w ogóle to, co mówiła na początku, jest jakoś nieprawdziwe. Więc też, kochani, po prostu sprawdzajcie, z jakimi intencjami do Was przychodzą te osoby, które poznajecie na tych różnorakich imprezach i wyjściach. I tak jak powiedziałam, to jest energetyka ogólna, natomiast droga Wago, jeżeli chcesz skorzystać z rozkładu indywidualnego, masz pytania o to, kiedy znajdziesz miłość, albo chciałbyś, chciałabyś skorzystać z rozkładu partnerskiego bądź miłość dla singla, to zapraszam do kontaktu przez stronę internetową. Tam jest pełna oferta. I jeżeli chodzi o pracę, to mamy takie karty. Dziesiątka buław, cesarz, kapłan. Patrząc na te karty w obszarze zawodowym, mam takie poczucie, że w lipcu wagom mogą być przekazywane jakieś wiadomości przez przełożonych szefów przez górę. Takie wiadomości, które będą wagi zachęcały do podjęcia dodatkowego wysiłku. Natomiast wagi mogą tego doświadczać jako jakiegoś dodatkowego ciężaru, czegoś trochę ponad siły. To jest taki ogólny scenariusz, ale spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo. Ten początek miesiąca może właśnie zawodowo wnosić jakąś ciężkość. Być może chodzi o ilość obowiązków, na przykład w związku z sezonem, z sezonem urlopowym ktoś z Waszej ekipy wyjechał i Wy potrzebujecie przejąć jego obowiązki. Tutaj istotne będzie planowanie, układanie priorytetów i sprawdzanie, czy ewentualnie możecie się tymi obowiązkami z kimś podzielić. Natomiast mam też takie poczucie, że na linii wagi przełożeni może być właśnie jakaś ciężkość. Być może będzie ona wynikała z tego, że właśnie przełożeni chcieliby Wam dołożyć obowiązków, ale też szczególnie w tej drugiej połowie miesiąca mogą wagi się spotykać w cudzysłowie na szczycie. Mogą się spotykać z przełożonymi z jakąś wierchuszką zawodową, ale też, kochani, możecie brać we własne ręce sprawy związane z karierą zawodową, z awansem i możecie chcieć tutaj te działania też formalizować. To się może różnie manifestować, natomiast jest to dosyć mocno w kartach zarysowane. Ponadto jest też możliwy taki scenariusz, że właśnie tutaj będą szły do wag z góry, od szefostwa firmy jakieś ważne komunikaty, trochę na zasadzie takiego moralizowania. Tak to karty pokazują.
I pod koniec miesiąca mamy kapłana. Kapłan może wnosić, że to, co się będzie też w lipcu bardzo liczyć, to jest działanie w zgodzie z doświadczeniem, z tym, co już się sprawdziło, słuchanie właśnie starszyzny firmowej, słuchanie ekspertów, robienie rzeczy w cudzysłowie zgodnie z klasyką, zgodnie z procedurą, zgodnie z regulaminem. I tutaj też możecie mieć pod koniec miesiąca, kochani, jakieś konsultacje, ale być może też Wy sami będziecie tutaj występować w roli ekspertów. I droga Wago, jeżeli to Ty jesteś czyimś szefem, to też jest podpowiedziane w kartach, żeby tutaj właśnie nie przesadzać z jakimś nadmiernym autorytatyzmem, z nadmiernym tutaj dociskaniem, bo to może wnosić po prostu do tych relacji ciężar. Tak to, kochani, wygląda i spójrzmy na finanse. Śmierć, czwórka monet, dwójka kielichów. Na początku miesiąca wagi mogą sobie przetransformować jakieś przekonania w finansach. Przykładowo, no kochani, gdybyście mieli na przykład przekonania, które nie pozwalają Wam oszczędzać, albo właśnie które sprawiają, że zbyt kurczowo ściskacie ten pieniążek, to możecie coś tutaj, możecie te to możecie te przekonania przepracować, ale też możliwy jest taki scenariusz, że tutaj pewne kwestie finansowe się zamkną, czy jakoś ta sytuacja finansowa ulegnie zmianie. To też może być taka sytuacja, że mieliście kilka źródeł dochodu, jedno się zamyka. Być może właśnie jakoś się też was, wasza sytuacja finansowa zmieni. I patrząc całościowo, mam takie poczucie, że na tą zmianę wagi zareagują takim troszeczkę struchleniem. Raczej tak odruchowo wagi będą tutaj chciały zacząć mocniej kontrolować swoje finanse, troszeczkę zakręcić ten kran z płynącymi finansami, jakoś bardziej przytulać pieniążek, oglądać go z każdej strony. Być może to jest kwestia tego, o czym mówiłam w tej energetyce ogólnej, że tutaj miał się pojawić jakiś nowy projekt, ale coś go przyblokowało, jakoś został zatrzymany i to jest ta zmiana w finansach. No liczyliście, liczyliście po prostu na jakieś dodatkowe środki, ale coś się tutaj zamknęło. Podobnie, gdyby wagi na przykład spłaciły jakieś zobowiązanie i nawet uwolniłoby im to miesięcznie jakąś kwotę, to jednak tutaj takim początkowym odruchem będzie raczej taka chęć kontroli tych finansów. I pod koniec miesiąca ta sytuacja się już tutaj trochę stabilizuje. Wagi mogą dostać jakieś dodatkowe zlecenia, oferty współpracy, pozyskać nowych klientów, kontrahentów, być może właśnie też za pośrednictwem jakiejś poczty pantoflowej. Tak to, kochani, wygląda i spójrzmy na wyzwania.
Król kielichów, pustelnik, królowa monet. Na początku miesiąca w wyzwaniach dla wag mamy mężczyznę w typie króla kielichów. I po pierwsze, to może być jakiś mężczyzna rodzinny, który wyjątkowo będzie Wam, kochani, na początku miesiąca marudził, ale też jakiś mężczyzna, który być może jest decyzyjny w kwestiach finansowych, na przykład przy tych nowych projektach, będzie zwlekał właśnie z udzieleniem Wam jakichś informacji. Ponadto też możliwy jest taki scenariusz, że taki mężczyzna w typie króla kielichów będzie Wam wybijał na tych imprezach okolicznościowych, o których mówiłam. Jakoś będzie wyjątkowo intensywnie chciał się z Wami komunikować i na przykład zauważycie, że jest duża różnica wieku. Tutaj możliwy jest jeszcze jeden scenariusz, że jeżeli wagi czekają na odpowiedź od takiej osoby, to taka osoba może zwlekać i może w szczególności zwlekać z daniem Wam jasnego sygnału, że ta osoba chciałaby się w relację zaangażować. Natomiast gdyby taki król kielichów jakoś nadmiarowo zalewał Was swoimi emocjami, to pamiętajcie, że zawsze macie prawo postawić granice. I w ogóle też w tym miesiącu warto, aby wagi się swoimi emocjami, swoimi własnymi emocjami mądrze opiekowały. Natomiast mam tutaj też taki scenariusz w tych wyzwaniach, że być może ten lipiec też będzie trochę o takiej samotności wśród ludzi, być może wśród bliższych osób, być może jakoś ten miesiąc będzie o takich bardziej powierzchownych i mniej karmiących kontaktach dla wag. Natomiast, kochani, gdyby Wam właśnie brakowało towarzystwa czy takich karmiących relacji, to pamiętajcie, że właśnie macie sprawstwo i możecie tą swoją rzeczywistość kreować. Ponadto tutaj też mogą by, może być taki scenariusz, że jakaś wypłata wynagrodzenia będzie się odraczała w czasie i też w wyzwaniach właśnie mamy kwestie finansowe, ale być może też w związku z tymi, z tymi rozmowami na szczycie trudno będzie uzyskać docenienie. Będzie dużo moralizowania, będą nowe, nowe zalecenia, ale trudno będzie być docenionym za to, co, kochani, zrobiliście. Być może wagom też w ogóle w tym miesiącu trudno będzie skupić się na sobie, na swoich potrzebach, wrócić do ciała i jakoś zadbać o siebie, żeby się trochę porozpieszczać. Tak dla Was, kochani, wyglądają te karty i tak dla Was wygląda cała ta prognoza. Ja jak zawsze mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie. Bardzo też dziękuję osobom, które dają łapkę w górę, zostawiają suba, polecają ten kanał dalej. Dziękuję też za wszystkie wiadomości prywatne.
Jeżeli chcecie skorzystać z rozkładów partnerskich, miłość dla singla, macie w ogóle jakieś pytania o relacje, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową. Na ten moment mam zapisy na drugi tydzień lipca i jest też oferta konsultacji indywidualnych, podczas których możecie zadać tyle pytań, ile w danym odcinku czasu się zmieści. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia. Cześć!